Hej, tutaj Roxana, razem ze mną jest Ola, przywitaj się.
Hej.
Tak, i jak możecie mnie inaczej słyszeć, ponieważ
A nie będziesz mieć głos wiewiórczy?
nie będę miała głosu czego, zresztą zobaczę, ale mam nowy mikrofon i nic nie szumi i nie będzie słychać żadnych puków, stuków i innych. I dzisiaj kupujemy sobie VIP-a, więc no, razem będziemy nagrywać szalone zakupy, więc nie zajmuje czasu, raczej nie, że no.
<laughs>
<laughs> Czekaj, okej. Zapomniałam swojego hasła przed chwilą, ale już sobie przypomniałam.
Okej, już ja już podaję numer.
Już jesteś? <clears throat>
Już podaję numer, ty.
Aha, już wiem dlaczego. Czekaj, zmienię sobie datę, ponieważ tutaj piszę, że niby mam VIP-a, a ja nie mam VIP-a.
To cheat.
Dzisiaj jest marzec. Okej, wezmę sobie, odświeżę i jeszcze raz zaloguję. <clears throat>
Ja
Co?
Jak byłam mała, to mam w telefonie, bo miałam, ten telefon był mniejszy i napisałam mój przez U otwarte.
No. Chyba każdy tak prawie pisał. Może, ja nie pisałam chyba. Tak. Ja nie wiem, nie, ja nie wiem.
Czekaj, bo zobaczyć.
Okej, zostań VIP, klikam.
Dobra, to ja już kupuję 8.
Ja sobie kupię zwykłego, ponieważ nie warto tak, znaczy jak dla mnie. Okej, akceptuję.
Hej!
No dobra, silno.
To cicho.
Tak, cicho. Okej, ja zaraz do was wrócę po jak napiszę, no, numer.
No.
Więc zaraz do was wracam.
Okej, mi się przez...
Okej, już jesteśmy i...
To wszyscy piszą gratulacje.
Co?
A zaraz, kartę mi pisze gratulacje za VIPa itp. Zaraz będzie też pozdro.
<laughs> No tak będzie, zobaczysz. Nagrywam.
Dobra, zostaje takie.
Okej. I poczekajcie, zaraz wracam.
Ha.
Okej, już jestem i tak mam 50 Starcoins i 5, więc okej. Mam 11. Nie wiem, czy to teraz, czy na bosterku otworzyć świnkę. Pozdrawiam serduszko Betka, dobra, raz się żyje, już to lubię, no. Pozdrawiam serduszko Betka, chyba już.
Masz postera?
Hej, ty, ja pozdrawiam cię. A czy nie mam pozdrawiam? Nie mam. I Ameryka 98, pozdrawiam cię serdecznie. No. O, no dobra. I teraz będziemy chyba robić szalone zakupy. Tak myślę, że ja będę teraz robić. Hej, ty, hej. Dlaczego masz VIP, a tu nie masz? Dlaczego na filmach masz VIP, a tutaj nie masz? Zaaktywujesz bliska.
Okej, dobra, przyjmę.
<laughs>
Teraz przyjmuję wszystkich osoby, które mnie zapraszają, więc możecie ten.
Nawet dasz pozdro.
No.
Dasz pozdro. Ej, kupiłaś już?
No.
A u mnie nie pisze, że masz VIPa.
Czemu? Dobra, pozdrawiam cię, Amelka 98, znowu cię pozdrawiam, ale etam. Czemu tak nie piszę?
No nie wiem.
Nie wiem.
Może ja coś mam.
To odśwież sobie, to będzie chyba ci pisać. Okej, dobra, nie przedłużamy. Robimy te zakupy?
Ja nie, ja muszę wystarczyć na mój odcinek.
Aha, no tak, no to ja teraz zrobimy zakupy. 25, tak, procent ZW. Okej, i dobra, kupujemy zakupy.
Ej, wiesz, jak ja mam w książce wyrażenie?
Jakie?
O, już jesteś VIPem.
No.
Jest tweeting, nie? I wiesz, jakie jest tłumaczenie?
No.
Tweetować chyba na Twitterze, czy coś takiego?
No, no, mów.
Coś tam na Twitterze. Tak, ale tak w książce pisze.
Amore. Czekaj, hej, dasz coś listy, bo... Boże, na razie nikomu nie daję nic z listy. Na razie. Ja daję...
Dasz pozdro. <laughs>
Co, ja tak jest cały czas. Cały czas. To mi się podoba. To będzie chyba...
To mi się podoba. <laughs> To mi się podoba.
Dodaj rzeczy do listy. Ale... Nie, dobra, czekajcie. Nie mam czasu, żeby dodawać coś do listy. Nie mam czasu, muszę,
Ile masz hajsu?
nie wiem.
<laughs> Ile masz hajsu? Nie wiem.
O, ale to jest darmowe. Takie darmowe. Tak jakby wszystko było darmowe. Fajnie było.
Dziękujemy. Twoja transakcja została zakończona. Potrzebujesz pomocy?
Dobra, wszystko zrobimy na turkusowe. Tak, zrobimy sobie komplecik. Okej. <clears throat>
Ej, ty mnie słyszysz?
Co mówisz?
Ty mnie słyszysz?
Tak.
A dobrze?
Dobrze cię słyszę.
No dobrze.
Okej, chyba to jest taki sam kolor, nie wiem. Turkusowy.
To by chyba był gdzieś tutaj.
<laughs>
Z czego się śmiejesz? Mów.
Nie.
Dobra, może być taki. Co tobie?
Sprawdzam jakieś kontakty randomowe w telefonie. Jak się zapisują takie, te jakieś na przykład poczta głosowa albo nie, to mam taki w starym telefonie te kontakty.
No. Aha.
Jakieś psotnik.
To nie jest ten kolor, kurde no.
Pocztówki. Nawigacja.
Wiesz, jaki mi ostatnio SMS przyszedł?
Jaki?
Po co dzwonisz do swoich znajomych i pytasz się, gdzie są, skoro możesz ich obserwować na mapie?
<laughs> No to obserwuj swoich znajomych na mapie.
No, ciebie obserwować.
Jak będę jechać do ciebie, to mnie obserwuj.
Okej.
Ola! Wiesz, że ty się śmiejesz głośno. Takie.
Aha.
<laughs> Żeby się nie obraziła, nie?
Obrażę się.
Czemu?
<laughs> Jakie zdjęcia.
Dobra, już jeden komplecik kupiliśmy. To jest brzydkie. Okej, biorę czarne łóżka. Mam czarne łóżka? Nie mam. To jest ładny kolor. Nie no, ja muszę, ja mam coś, mam po... Ble. Chciałam powiedzieć ciebie Magda.
Jaka ma?
Chciałam powiedzieć, Magda, nie wygłupiaj się. <clears throat> Nie dam ci! <laughs> Nie dam.
Nie dam ci!
Co to jest?
No to ty tak robisz. Nie dam ci.
I chyba ten cały odcinek będzie bekowy.
Beka, beka.
Beka z dzieci na YouTubie. Boże.
Co to ma? Co to ma być?
Jak ja się ubieram.
Ja w ogóle nie wiem, co kupię, ale coś chyba nie.
Jak coś kupuję, ale coś mi się, coś. Może elele.
Ale.
Tak, elele.
<laughs> Pamiętasz cancel?
Cancel. Idziemy po cancel, tak.
Znaczy to ja pamiętam.
Nie, naprawdę ten odcinek będzie bekowy, beka.
Bo mamy program z Roxaną, taki, i ta dziewczyna miała inną wersję niż na filmiku, takie, bo chcieliśmy coś takiego zrobić i może ta dziewczyna miała inną wersję i ja takie, no ale ona tam ma cancel, a ja nie mam.
<laughs> To był Charles, jest Charles, ale to... No, nie jesteśmy tutaj Santa. Chcieliśmy! Dobra, i Roxana nic nie mów takiego. Ola.
Ale zdecydowałyśmy, że to złe.
No i że to będzie takie nudne, później to będzie nudne. Nudna będzie gra, wszystko. Tak, VIP to będzie kosztowało. Tak, VIP będzie kosztował. Mhm. Nie wiem, co wziąć. Wziąć. To mi się nie podoba. Dobra, mi się to spodobało. Tak, to mi się spodobało. I bierzemy jakieś buty. Buty. Może weźmiemy cancel? <laughs> Weźmiemy buty cancel. Nie chcę jakby coś, znaczy nie chcę wydać całej kasy, ale to trochę zaszaleję, zaszaleję. Ktoś pisze do mnie. Ktoś pisze do mnie. Ej, prawie nas nie słychać. Prawie chyba. Tak myślę. Bo mi się cofa.
Ola, żyj. Żyjesz?
Żyję.
Żyj. Okej, dobra, to kupujemy.
Żyję.
To kosztuje 1000. O, no to spoko wygląda, ty, no to taki swag. Swag, taki swag, taki swag. To zdejmujemy. No ten odcinek będzie na pewno długo trwał, więc no musicie wytrzymać troszkę.
Wytrzymajcie.
Troszkę, no długo, długo musicie wytrzymać, ale jak nie chcecie oglądać, to idę do topu, bo na razie tam mi się podobają na razie rzeczy, mi się jakieś tam podobają. To może, tak. To weźmiemy może taki. Takie włosy mi się podobały. Gdzie są włosy? Takie włosy, no takie włosy, już wiecie, co mi się podoba. Takie włosy mi się podobały, nie wiem, gdzie są. Takie proste mi się podobały. To jest ładne. Ola, co się nie odzywasz?
Nieważne.
Aha. Dużo się dowiedziałam. Dobra.
No mówię, że nieważne.
Te włosy dodam do listy może. Może później się zastanowię, czy je kupić, czy nie. Na razie szukam moich <clears throat> prostych włosów. Gdzie są proste włosy? Gdzie są proste włosy? Ej, bo mi się podobają takie proste włosy jak Kamila LOL 78, tak pamiętam twój nick. Gdzie ty je znalazłaś? To te? Nie. To nie te. Ktoś do mnie pisze, nie. Które to są włosy? Dobra, teraz przyspieszę tempo. Uj, się przyspiesza tempo teraz. I
Szukam tych włosów. Prostych. Dobra, ja teraz wrócę, jak znajdę tę fryzurę. Okej, jestem i tak o, mam podobny styl do takiej dziewczyny. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale naprawdę mi się spodobał twój styl i tylko ten look chciałam kupić. Tak. No i mi się... I zaraz... No, mam nadzieję, że się naprawdę nie obrazisz i może masz jeszcze ładny... Ja trochę przerobiłam dzień z... LOL, dzień z... Tak, jak ty miałaś? LOL? 7, 8? Jak ty... Kamila, tak, lol. Ty masz tak, naprawdę masz ładny styl i dlatego trochę zgapiłam to od ciebie, ale mam nadzieję, że się na pewno nie obrazisz, <clears throat> bo po prostu ładnie się ubierasz. O, to zobaczę. Tylko to może przemienię. Ten kolor. Taki, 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 taki. Na inny, na szary to... Nie, to do mnie nie pasuje. Okej. <clears throat> Kamila, lol, 7, 8. Ola, co się nie odzywasz?
Oglądam.
Co oglądasz?
Potem ci powiem.
Okej. <clears throat> Więc jeszcze raz przepraszam, że zgapiam od ciebie ser, ale no po prostu mi się podoba. Tak. I szukam tych włosów. Pierw szukam twoich włosów, takich prostych, ale napotkałam się na ten i... No i mi się to... Gdzie ty miałaś te włosy? Tu miałaś te włosy. Okej, te włosy mi się podobają. Tak, znalazłam te włosy i one kosztują 30...
Znalazłeś?
O! Te włosy mi się podobają. Kup. Nie nawet... Nie, dobra, zmienię może kolor, bo mi się podoba. Weźmiemy na turkusowy może. Będziemy turkusowi, tak. I będziemy mieli tak. Dobra. To będzie na tak. Nie, no taki ciemny, ja taki, o, ten. I tak, to weźmiemy. To zmienimy też na taki, to był ten. To będzie na biały. I to będzie na, chyba ten był. Czy ten? Chyba ten. Tak. Kurde, włosy. No. Co masz? Aha, to ja tu też tu mam, ale nie chcę tego. Okej, to przemienię na taki kolor. I tak. Nie no, będzie w jednym kolorze ładne. Tak i może to przemienimy też na turkusowy. To jest turkusowe zresztą? Nie wiem. I tak, i to mi się podoba. Czego to ja tu mam? To mam. To mam. I to mam. Więc... I to mam. No więc to kupuję. Tak, <clears throat> mam tyle hajsu. No, więc może teraz zajmiemy się czymś innym, bo nie wiem, czy wydać te pieniążki. Dobra, ubierzemy luka jakiegoś ładnego. Okej. Nie, no te uszka bardzo pasują do tego, ale jakby miały inny kolor, tak myślę. Więc top. Te uszka. Uszka chcę zmienić. Naprawdę by pasowało, gdyby miało inny kolor. To. Może czarny pasowałby lepiej. Dobra, nie biorę tych uszek. Jednak nie biorę tych uszek. <clears throat> Więc się przebierzemy.
To ściągamy. <clears throat> I tak, okej. Teraz zajmę się czymś innym, może zobaczymy na prezent. Tak dostałam od Violetta XD123 123, bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję za prezent. Zobaczymy, co to jest. O, dziękuję za łaski. I ktoś napisał do mnie na poczcie. Amelka. Powiedziałam Elsa 24361. To pozdrawiłam. Ich was pozdrawiłam. I chyba... Ile ten odcinek trwa? Dobra, trochę go przyspieszymy. Zresztą napiszę, że to będzie długi odcinek, więc chyba nie będzie problemu. Dobra, zobaczymy do sklepu Diamond. Czy ta osoba, której chcę dać? Je, o. Oliś!
Czy?
Zobacz coś na MSP. Czy ty też to widzisz?
<laughs>
Nie ma za co.
Dziękuję.
Okej.
Widziałam, bo oglądam takie coś.
Nie no, spoko.
Ale już to przestanę oglądać.
Okej. Ten odcinek trwa <clears throat> 19 minut, ale przez to zresztą tak. Dasz pozdro. Daję.
Tylko mi osobom bliskim. <laughs> No i przepraszam cię, Betka, ale niestety no daję tylko Olisiowi i takim osobom, których znam, no i no mam nadzieję, że rozumiesz. Przepraszam, przepraszam. Tak. Olcia Karolcia, ona też nagrywa na YouTubie, więc... Ola też nagrywa na YouTubie, więc możecie tam zajrzeć. Jestem ciekawa, czy animacje są też... O! Są!
A tła?
Tła to nie wiem. Dobra, to może...
Zobaczysz?
Zaraz zobaczę, jak kupię sobie... Co rozumiecie, przecież VIP kosztuje. <laughs> Cieszę się, że mnie rozumiesz.
Cieszę się, że nie rozumiesz?
Nie, cieszę się, że mnie rozumiesz, nie?
<laughs> Aha, ja słyszałam, cieszę się, że nie rozumiem.
Tak powiedziałam. <clears throat> Kurde, teraz nie wiem, jak fajne animacje są, ale fajnie, fajnie, fajnie. Co?
Ej? Nosiłabyś buty, jakby było ciebie, choćby kilka rozmiarów za dużo, ale by były takie strasznie ładne.
Nie, nie, ja tak... Ja raczej nie.
Ej, dobra, ja zaraz wracam, może jak już skończysz odcinek, mnie nie będzie.
Czemu?
To idę zjeść coś, bo jestem głodna.
Okej, no to poczekamy na ciebie, jeżeli w ogóle ten.
Okej?
Ta animka jest spoko, ale chcę tylko wydać do 7000, więc może ją kupię. Może miłość, do miłość, tak.
To nie. To nie, nie jestem chłopakiem. To. O, ale słodkie. O, nie, no to musiałam kupić. Nie chcę tego. Okej. Pizza. To jakie to jest? Tego nie chcę. To może kupimy jedną z tego, jedną z tego. No to to kupimy stąd. Teraz dzikie i zwariowane. To jedną kupimy stąd. Nie, no to nie jest takie fajne. Znaczy mi się nie podoba. Nie musi się podobać. Znaczy nie musi mi się podobać. Znaczy to może jest fajne. Animacje strasznie, no, kosztują bardzo tanio. Jak na jakieś zwariowaną. Chcę inną. To nie chcę. Teraz będą chyba połowę. Teraz przyspieszę, żeby tak... Może to kupię. Ja chcę kupić takie fajne jakieś.
Prawdziwa miłość nie ma granic. Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic. Kocham tak mocno,
Zabawa i czat. Co w tym będzie? Fajnego.
Kocham cię, żabciu, mój kiedy wracam do domu najebany jak szpadel.
Pozy.
Kocham, jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem. Znowu zgubiłem portfel.
To jest spoko. Okej, to to kupujemy. I to jak dla mnie będzie ostatnie. Teraz zobaczymy na tła. To jest mój pierwszy raz, to są mój pierwszy raz szalone zakupy, więc będę taka nieogarnięta. To jest ładne. Kupujemy. O, dobra, to ostatnią animacją, jaką ja będę chciała, to będzie może pory roku. Zobaczymy. To jest fajne. I na przykład odchodzę przez temat, coś. Fantastyka. Święta. Jakieś fajne coś jest? Pozostałe. Pozostałe są dziwne tła. Święta. Fantastyka, pory roku. Sport, natura. Natura. Wezmę z natury. To mi się podoba. Dobra, natura.
No i zostało mi tyle pieniążków, więc pójdziemy na twoją skarbonkę. Mamy mało, mało, ale może być. Tak. I aktywność. Wyślę serduszko Betki prezent, jeżeli ma w liście życzeń. To ja jej tobie kupię. Co tutaj jest ładne, co mi się tu podoba. Widzę, że tu od Adrianny skąd takie podobne te. Za drogie, to drogie to jest. Mi się podobają te spodenki. Chyba sobie je kupię. Mi się bardzo, bardzo podobają. O. Okej, kupię ci je, ponieważ no...
Pozdro. Nie chciałam ci kupić pozdra. Znaczy nie, że kupić, tylko po prostu ten, no to ci dałam to. Nie chcę zbyt stracić wielu pieniędzy. Jak będę chciała, dzisiaj jest 19. Okej, jest 19. 19. O, dobra. No to będę pamiętać, że jest 19. I bo jutro sobie cofnę i też będę sobie kupować ciuchy. No, może na odcinku. Tak, na odcinku. Okej, mój profil. Lista życzeń. O, to teraz takie. Dobra, może jutro kupię. Aha, no, to jest dla Olisia. W ostatnim odcinku to robiliśmy. Inaczej, nie wiem, czy to w ostatnim było, ale chyba jakoś tak przedostatnim, ostatnim i ten. <clears throat> Tak, kupiłam te woski, więc nikt nie musi mi kupywać. Nie trzeba, nie potrzeba mi nic. Lista życzeń, więc to usuwam, żeby przez przypadek mi nikt nie kupił ich. I ile odcinek trwa? 26 minut. To nic takiego. Poczta. Wiecie, przecież VIP kosztuje za to, że nic nie dałam tobie pozdra, to masz ode mnie prezent. Prezent, P, R, E, P, R, E, Z, N, T. Tak. <clears throat> To już pozdrawiam, pozdrawiam. I tak, myślę, że już ten odcinek powinien, no już trochę się zakończyć, ponieważ to już trwa 27 minut. Olisia nie ma, więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostawicie łapkę w górę oraz suba, więc do następnego odcinka. Hej!